Cześć, zapraszam Was na odcinek poświęcony dla modułu Ethernet Shield. Jak sama nazwa wskazuje, taki moduł może łączyć się z siecią poprzez specjalny kontroler zamontowany na tym module. No i bardzo fajnie to urządzenie działa, ponieważ jest to moduł typu Shield, czyli wpinany do płytki. Nie trzeba robić żadnych dodatkowych połączeń, wystarczy po prostu ten moduł prawidłowo włożyć w płytkę główną i to jest właściwie całe podłączenie. W tym filmie będę posługiwał się płytką Arduino Mega, ale oczywiście na Arduino Uno też taki shield powinien działać. Więc mamy tutaj gniazdo RJ45 do podłączenia przewodu od routera. Mamy główny kontroler sieci, jest to układ WIZnet Ethernet W5100. Mamy do niego dołączony rezonator kwarcowy, to jest 25 MHz. Mamy tutaj jakiś układ, jest to zapewne jakiś bufor albo jakaś bramka, nie wiem. Mamy przycisk reset wyprowadzony, bo zauważcie, że w Arduino Uno przycisk reset jest w tym miejscu i po wpięciu zostaje on zakryty, więc jest niewygodne resetowanie z płyty głównej, dlatego przycisk reset został wyprowadzony na shield. No, w przypadku Arduino Mega nie ma tego problemu, ponieważ nawet jak włożymy ten moduł, to nadal mamy dostęp do przycisku reset. Mamy informację, że moduł jest kompatybilny z płytką Mega. Co więcej, mamy jakiś układ zasilania, tego już nie będę opisywać. No i mamy gniazdo dla karty pamięci micro SD. Bardzo fajna sprawa, dzisiaj również pobawimy się kartą SD. Dodatkowo mamy wyprowadzone wszystkie diody, jakie są na płycie głównej. Dodatkowo są też diody od samego kontrolera. Mamy tu diodę L podłączoną standardowo do pinu numer 13. Mamy tutaj diody RX oraz TX, które informują nas o komunikacji z komputerem. No i 4, właściwie 5 diod, które informują nas o stanie pracy modułu. Pierwsza jest to dioda power, czyli zapala się zawsze, gdy po prostu jest prąd.
Myślę, że to wszystko. Z tyłu nie ma żadnych układów scalonych, same właściwie luty. No i okej. Jak mówiłem, moduł jest po prostu banalnie prosty do podłączenia. Wystarczy go włożyć odpowiednio w płytkę. Mamy tutaj płytkę Mega. Należy zorientować tą nóżkę ostatnią do ostatniej nóżki tego rzędu i należy patrzeć, czy prawidłowo wchodzą te piny ISP. No i wkładamy do tego momentu, kiedy moduł siedzi już dobrze w płytce, ale pamiętamy, żeby tutaj nie było zwarć na tym złączu. No i to jest całe podłączenie. Najpierw zajmiemy się kartą SD. Dlaczego? Chcę zrobić prosty wstęp właśnie do kart pamięci. Żeby nie robić już oddzielnego filmu, myślę, że warto od razu poruszyć ten temat, skoro mamy do dyspozycji Ethernet Shield. Więc wpinamy kartę i ona już sobie siedzi. Teraz zostanie nam tylko zaprogramować układ. No i co będzie celem naszego dzisiejszego ćwiczenia? Na początku spróbujemy skomunikować się z kartą pamięci poprzez wbudowane już, raczej wgrane biblioteki do środowiska Arduino. Następnie podłączymy się do sieci i spróbujemy postawić serwer www, który będzie na początku odczytywany z mikrokontrolera, natomiast w trzeciej części ćwiczenia przeniesiemy cały kod HTML strony właśnie na kartę pamięci, dzięki czemu będziemy mogli budować bardziej zaawansowane strony internetowe bez obciążania mikrokontrolera. Jak wiadomo, płytka Mega jest mega, ma dużo pamięci flash, no ale w Arduino Uno czy Leonardo już nie jest tak fajnie. No i w pewnym momencie, kiedy będziemy budować tą stronę, pisać ten HTML, pakować do tego mikrokontrolera, no i w pewnym momencie zabraknie nam pamięci. Dlatego ważne jest, aby móc przenieść kod HTML strony na kartę pamięci. Ok, więc myślę, że możemy przejść do podłączenia płytki. Na początek podłączamy się przewodem USB do modułu. Jak widać, świeci się tylko dioda power. Teraz mam tutaj przewód RJ45 od routera i wpinamy go do modułu.
Jak widać, zaświeciły się odpowiednie diody, które no po prostu nie będę opisywał już szczegółowo, informują nas, że moduł działa. Ok, przejdźmy teraz do Arduino, do środowiska. Pierwszy przykład, card info. Jest to przykład, który będzie nam pokazywał informacje o karcie pamięci. Mając ten shield, mamy też pewną wygodę, ponieważ mamy chip select ustawiony na pin numer 4, czyli po prostu zgodnie z tym modułem. Tak dla przypomnienia powiem, karta pamięci i kontroler sieci pracują na tym samym interfejsie SPI, dlatego potrzebne są właśnie dwa oddzielne linie chip select. No i w tych bibliotekach jest to już domyślnie ustawione tak, żeby to się ze sobą nie kłóciło. No, wracając do naszego przykładu, po prostu program, który będzie wyświetlał informacje o karcie. No więc wgrajmy go do mikrokontrolera. Jeszcze muszę płytkę ustawić. Ok, no i wgrywamy program. Ok, kiedy wgrał się program, należy otworzyć szeregowy monitor i obserwujemy, co się dzieje. Zostały wypisane informacje o karcie, czyli typ plików FAT32, typ karty SDHC, pojemność karty, tutaj około właśnie 4 GB, czyli tak jak jest na tej karcie. No i informacje o plikach, jakie się znajdują. Znajduje się kilka plików, ale je omówię później. Jak widać, karta działa. Można jeszcze sobie odpalić jeden z przykładów. Przykłady SD i read write. Jest to przykład, który będzie zapisywał plik tekstowy, a następnie go otworzy. Ale ja już tam mam pliki zapisane, które mi są potrzebne, więc tego programu odpalać nie będę. Jakie są najważniejsze instrukcje? SD begin, czyli rozpoczęcie pracy z kartą. Później będziemy musieli otworzyć dostęp do danego pliku. Ścieżkę do pliku podajemy jako argument funkcji SD open. No i następnie jest funkcja myFile read, która po prostu odczyta literka po literce dany plik. No i po skończeniu odczytywania ważna instrukcja, żeby zamknąć dostęp do pliku. No i właściwie to tyle, nie ma tu nic skomplikowanego. A teraz zajmiemy się bardziej tą częścią właściwą, czyli kontrolerem sieci. Wybieramy sobie przykład, tutaj z przykładu wybieramy sobie Ethernet DHCP DHCP Address Printer. Ten przykład wyświetli nam adres naszego modułu, adres IP, który zostanie mu przydzielony, tak abyśmy mogli w przeglądarce po prostu nawiązać z nim połączenie. Więc wgrywamy przykład do mikrokontrolera. Po wgraniu odpalamy szeregowy monitor i obserwujemy, co się dzieje w sieci. Jak widać, otrzymaliśmy adres dla tego modułu 192 168 0 103. Warto ten adres sobie zapamiętać, ponieważ będzie on nam za chwilę bardzo potrzebny. Ten przykład możemy już zamknąć. Odpalamy ostatni przykład, web server. Tutaj już zaczyna się zabawa, ponieważ Arduino Mega za pomocą tego modułu tworzy swego rodzaju serwer www, na której możemy wyświetlić swoją stronę. Tutaj trzeba wprowadzić prawidłowy adres strony, adres modułu, czyli końcówka 0 103. Dalej nic nie zmieniamy. Przechodzimy tutaj do funkcji loop. Jest tutaj instrukcja, która będzie nam wyświetlała po prostu stronę. Są tutaj zawarte linijki kodu HTML, każda w oddzielnej instrukcji. Instrukcja ta nazywa się Client Print Line. I tutaj mamy taki swego rodzaju początek dla kodów HTML, czyli takie informacje dla przeglądarki, tak aby poprawnie wyświetliła kod. Tutaj mamy kolejną część, w której jest ten właściwy kod HTML, który będzie dla nas widoczny. W tym przypadku autor tego przykładu zastosował odczyt z tych pinów analogowych i wyświetlanie ich w przeglądarce. Może mieć to swoje zastosowanie na przykład przy badaniu jasności, pory dnia, nasłonecznienia. Mówię takie przykłady, jakie mogą być w oparciu o odczyt pinów analogowych. Kolejna część już tak bardzo nas nie interesuje. Dla nas najważniejsze będzie ten moment, o tutaj, bo tu będziemy potem wstawiać kod HTML z karty pamięci. No ale póki co wgrywamy sobie ten przykład do mikrokontrolera i czekamy na wgranie. I teraz znów odpalamy szeregowy monitor i patrzymy, serwer został uruchomiony, więc musimy teraz w przeglądarce po prostu dostać się na ten adres IP. No, czasami trzeba troszeczkę dłużej poczekać, aż ten moduł zdąży się uruchomić. No i w oknie przeglądarki możemy zobaczyć właśnie odczyt pinów analogowych.
Akurat pod ręką nie ma żadnego przewodu, mógłbym podłączyć te piny do napięcia i do masy, tutaj te wartości by się zmieniły. No ale jak widać, co 5 sekund zostają one odświeżone, no i wyświetla nam się właściwa informacja. Zajrzyjmy sobie jeszcze tutaj do serial monitora. Jak widać, dostajemy informacje zwrotne. Wyłączę autoscroll, żeby pokazać. Dostajemy informacje zwrotne od przeglądarki, czyli co po prostu udało się jej ustalić. No więc tak, mamy tutaj informację IP, jakie jest dla naszego serwera. Mamy tutaj napisane jakie informacje po prostu o kliencie, który wszedł na tą stronę. No i kilka innych informacji, które już nie są takie istotne, ale myślę, że ciekawa opcja, która wypisuje nam właśnie informacje o kliencie naszego serwera. No a teraz czas, aby przejść do postawienia serwera w oparciu o kartę pamięci. No więc na początek na tą kartę pamięci trzeba załadować kod HTML strony. W tym celu na przykład w Notepad++ tworzymy sobie nowy plik z rozszerzeniem HTM. Nazywamy go właściwie jak chcemy. Otwieramy go i naszym oczom pokazuje się właśnie taki oto kod. Jest to prosty kod strony. Mamy kilka linków, obrazek, właściwie animację, licznik odwiedzin, no takie proste dla pokazania. I to musi być na karcie pamięci. Może być w jakimś folderze, ale na początek darujmy sobie to, niech będzie po prostu w głównym folderze karty, po prostu na karcie, bez dodatkowych podfolderów. Możemy to zamknąć. Kartę wyjmujemy z komputera i wkładamy sobie do Ethernet Shield. Teraz tak, po włożeniu karty zawsze trzeba zresetować mikrokontroler. No i tak, ja tutaj wgrałem program. Jest to przeze mnie przerobiony przykład. On oczywiście będzie do pobrania z opisu tam w filmie, także możecie sobie to przeanalizować jeszcze. Mamy tutaj plik. Jest to informacja, ścieżka do pliku. Tutaj właściwie wpisujemy swoją nazwę pliku HTML. Ja mam indeks HTML i tak zostaje. Wprowadzamy prawidłowy adres, to należy zapamiętać. No i czekamy na otworzenie serial monitora.
Dalej mamy, tutaj spolszczyłem trochę polecenia i informacje, więc tak, na początku wyświetla nam się komunikat, że jest inicjalizowana karta pamięci. To zajmie chwilę. Później sprawdzane jest, czy ta karta rzeczywiście jest. I jeśli nie ma jej, no to niestety inicjalizacja nieudana. A jeśli jest, no to poprawnie zainicjalizowano kartę SD. Dalej sprawdzamy, czy istnieje plik, który zdefiniowaliśmy tutaj. Po prostu jest to mechanizm zapobiegania błędom potem przy odpalaniu strony. No i jeśli nie ma tego pliku, no to komunikat nie znaleziono pliku HTML i podajemy tutaj nazwę tego pliku. A jeśli plik jest, no to informacja plik stron HTML, nazwa pliku istnieje, serwer za chwilę będzie gotowy. No i po tym odpala nam się właściwie kontroler sieci i przechodzimy od razu do pętli loop. Tutaj właściwie dużo zmian nie ma, natomiast zmieniłem trochę tą, tam gdzie mówiłem, że wprowadzamy kod HTML. Od tego momentu. Uproszczony wstęp do strony i instrukcja odczytywania danych z karty pamięci. No i tak, otwieramy sobie plik. O, tutaj właściwie powinien być plik. Nie wiem, czemu tak napisałem. Dobra, nieważne. Jest plik. I teraz sprawdzamy, czy ten plik jest dostępny. Jeśli jest dostępny, to do kontrolera sieci wpisujemy literka po literce odczytany kod HTML. I to będzie się powtarzać, dopóki program nie napotka końca dokumentu, końca kodu HTML. Jeśli napotka ten koniec, zamyka dostęp do pliku i dzieje się dalej to, co powinno się dziać. Dobra, jeszcze raz wgram ten program do mikrokontrolera i sprawdzimy zaraz na serial monitorze, jak odzywa się do nas Arduino. Inicjalizacja karty pamięci. No, inicjalizacja nieudana. Nie wiem, od czego to zależy. Zazwyczaj jak się kolejny raz uruchomi serial monitor, to jest wszystko poprawnie. Także zainicjalizowano kartę SD, plik strony HTML istnieje, serwer za chwilę będzie gotowy i informacja serwer pracuje na adresie IP, no i podany adres IP. No to jeszcze raz wchodzimy w przeglądarkę, wchodzimy na naszą stronę i naszym oczom ukazuje się strona właśnie z kodu HTML, z naszej karty pamięci. No więc tak, nagłówek, link do Facebooka.
Dalej mamy licznik odwiedzin oraz prostą, nie wiem czy prostą, czy nie prostą, jest to animacja po prostu wzięta gdzieś tam z internetu, która jest jednocześnie linkiem, odnośnikiem, więc sobie kliknijmy tutaj i przeniesie nas na mój kanał YouTube. Także to tyle. Tak wygląda najprostsza strona zapisana na karcie pamięci. No i w ten sposób właśnie odciążyliśmy mikrokontroler, zrzucając właściwie całość, cały ten plik, całą stronę na kartę pamięci. No i tak jak mówiłem, to oznacza, że możemy robić bardziej zaawansowane strony. Myślę, do Ethernet Shieldu będziemy jeszcze nie raz wracać. Jest to świetna rzecz, po prostu polecam w porównaniu do modułu Ethernet ENC28J60. No to ten Ethernet Shield jest o niebo lepszy, naprawdę. Próbowałem nawet odpalić ten moduł Ethernet z kartą pamięci, z dodatkowym modułem. Nie wiem dlaczego, po prostu gryzły się nawzajem te moduły. Jeśli działa Ethernet, to nie działa karta, jeśli działa karta, to nie działa Ethernet. Po prostu odechciało mi się, pomyślałem, że użyję Ethernet Shieldu, który jest robiony specjalnie do Arduino. I to był dobry wybór, naprawdę polecam wszystkim. Link do tego modułu oczywiście będziecie mieli w opisie filmu. No i tak jak mówiłem, będziemy jeszcze robić wiele projektów z tym Ethernet Shieldem. Będziemy także jeszcze robić bardziej zaawansowane strony, również z karty pamięci. Będziemy tutaj zrzucać także różne pliki, obrazy, jakieś pliki typu TXT. Coś jeszcze myślę z tego wykombinujemy. Naprawdę świetna rzecz, polecam. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli się spodobało, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę. Przypominam także, że możecie subskrybować mnie, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Więc jeszcze raz dzięki Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!